Witam Was, przyjaciele. Nie wszyscy Amerykanie są tacy jak Trump i nie wszystkimi Amerykanami może manipulować Władimir Putin. To było wczoraj bardzo dobrze widać w amerykańskim kongresie.
A to, co robi teraz Władimir Putin, to przeciąga czas i gra tym prezydentem jak na skrzypcach. Musimy wywierać presję na Putina wszystkimi możliwymi sposobami.
Wezwano tam sekretarza stanu Stanów Zjednoczonych, Marco Rubio, i był on zmuszony wyjaśniać, dlaczego amerykańska administracja prowadzi tak łagodną politykę wobec tzw. Rosji i dlaczego Trump nie wprowadza nowych sankcji. Okazało się, że to po to, by nie przeszkadzać negocjacjom.
On uważa, że teraz, jeśli zaczniecie grozić sankcjami, Rosjanie przerwą rozmowy. I jest wartość w tym, że możemy z nimi rozmawiać i skłonić ich do zasiądnięcia do stołu negocjacyjnego.
Ale jaki jest sens rozmów z Rosjanami? Rosjanie nie zgadzają się na zawieszenie ognia. Rosjanie nie akceptują żadnej z inicjatyw, które proponuje Trump. Rosjanie po prostu grają na zwłokę.
No to co Putin zyskał w wyniku tego? Nie uzyskał żadnych ustępstw. Żadna sankcja nie została zniesiona.
Zyskał czas. I im więcej czasu dostaje bez dodatkowej presji na Rosję, tym większą ma motywację, żeby dalej zajmować terytoria i grać na zwłokę.
Rubio był zmuszony przyznać, że Amerykanie nie zobaczyli ze strony tzw. Federacji Rosyjskiej żadnych kroków w kierunku pokoju. Ale mimo wszystko Trump i jego zespół naiwnie mają nadzieję.
Tego, czego jeszcze nie widzieliśmy, to, wiecie, kroki w kierunku pokoju. Rozumiemy, że Rosjanie zamierzają spisać warunki, których będą żądać, aby osiągnąć zawieszenie broni, co następnie umożliwi szersze negocjacje. Czekamy na te warunki.
A potem Rosjanie przedstawią nowe warunki, a potem jeszcze kolejne i tak bez końca. Bo jak już powiedziałem, oni po prostu grają na zwłokę, to im się opłaca, a Amerykanie niestety to tolerują i czekają na tak zwany rosyjski memorandum, o którym sami rosyjscy propagandyści już wszystko powiedzieli.
Memorandum to no coś w rodzaju umowy o zamiarach. To znaczy, w gruncie rzeczy memorandum to po prostu nic nieznaczący papier.
Chociaż co my możemy zrozumieć? Dopiero kiedy Rosjanie znowu dadzą Amerykanom nic, wtedy może zaczną się czegoś domyślać.
I wtedy będziemy mieli znacznie lepsze zrozumienie kalkulacji pana Putina, gdy tylko zobaczymy, jak wyglądają te warunki.
Zachęcam was, przyjaciele, żebyście nie byli tacy niezdecydowani jak Amerykanie. I już teraz weźcie i wpłaćcie po 2 hrywny na bieżący rozejs, żeby nasze wojsko dostało więcej dronów, żeby więcej rosyjskich okupantów zdechło. Wszystkie dane do wpłat są, jak zawsze, w opisie tego filmu. No i nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału. A teraz kontynuujemy. Putinowski generał, deputowany Kartapołow, który również przewodniczy Komisji do Spraw Obrony tzw. Dumy Państwowej tzw. Federacji Rosyjskiej, wyjaśnił, dlaczego Rosjanie zwlekają i nie zgadzają się na żadne 30-dniowe zawieszenie broni. Rosjanie wierzą, że w ciągu 30 dni ukraińska obrona się rozpadnie.
To dlatego wszyscy chórem krzyczeli o 30-dniowym zawieszeniu broni.
Bo z wielu pośrednich powodów, mniej więcej po 30 dniach, zdolność sił zbrojnych Ukrainy do prowadzenia aktywnych i zaciętych działań obronnych byłaby poważnie zagrożona.
Rosjanie bardzo w siebie uwierzyli i są w błędzie. Ale teraz nie do końca o to chodzi. Podczas gdy Władimir Putin wciska makaron na uszy Donaldowi Trumpowi, jego przyboczny Miedwiediew wychodzi i tłumaczy, dlaczego nie będzie żadnych udanych negocjacji między tak zwaną Federacją Rosyjską a Ukrainą. Rosjanom nie odpowiadają negocjatorzy, w ogóle nikt im nie pasuje.
Nieraz już mówiono, że wśród głównych postaci ukraińskiego reżimu brakuje osób upoważnionych do zawarcia traktatu pokojowego, a to jest poważny problem.
Dlatego i my musimy porzucić infantylne oczekiwania, że Rosjanie po prostu odpuszczą Ukrainę i zakończą rosyjsko-ukraińską wojnę. Oni tego nie planują. Planują dalej atakować i kontynuują mobilizację w tym celu.
Złapaliśmy już 80 tysięcy takich obywateli Rosji, którzy nie tylko nie chcą iść na front, ale nawet do wojskowej komendy uzupełnień nie chcą się zgłaszać, bo jak ten bohater, mogą ich przecież wysłać na front. No ale ten akurat poszedł.
Mimo to główny temat dzisiejszego odcinka jest nieco inny. Władimir Putin, jak podają rosyjskie media, przybył do Kurska, gdzie zapoznawał się z sytuacją oraz budową nowej elektrowni atomowej. Władimir Putin miał także spotkanie z tak zwanymi rosyjskimi wolontariuszami i znowu poskarżył się im na jakichś nazistów.
To daje nam wszelkie podstawy, by mówić, że ci ludzie są sojusznikami Niemców.
A potem jeden z Rosjan opowiedział Władimirowi Putinowi historię o tym, jak rosyjscy operatorzy dronów rozpoznawczych wykryli grupę ukraińskich żołnierzy w obwodzie sumskim, a następnie przeprowadzono tam atak rakietowy.
Pracowaliśmy w kierunku Szóstki, Głuchowa, miejscowości Szóstka.
Putin do pozycji sił przeciwnika i skandalicznej.
Tragedia wydarzyła się wczoraj w rejonie głuchowskim w obwodzie sumskim. Tam, na poligonie 50 km od rosyjsko-ukraińskiej granicy, czyli od linii frontu, zebrano ukraińskich żołnierzy. W tym rejonie stale obserwuje się wysoką aktywność rosyjskich dronów rozpoznawczych. Nic więc dziwnego, że wczoraj jeden z nich zauważył żołnierzy, a potem Rosjanie przeprowadzili tam atak balistyczny. Dowództwo Gwardii Narodowej Ukrainy oraz organy ścigania dokonają surowej oceny prawnej działań wszystkich urzędników po zakończeniu kontroli i śledztwa w sprawie tragicznego incydentu, który miał miejsce wczoraj w wyniku ataku rakietowego w obwodzie sumskim. W wyniku uderzenia podczas zajęć na strzelnicy jednostki wojskowej zginęło 6 żołnierzy, a ponad 10 zostało rannych. Dowódca jednostki wojskowej został odsunięty od obowiązków. Niezbędne informacje zostały przekazane organom ścigania. W ramach śledztwa zostanie wykonana prawna ocena działań wszystkich osób, które podejmowały odpowiednie decyzje. Wojna rosyjsko-ukraińska trwa już 11 lat. Z tego 3 lata to pełnoskalowa inwazja. Ale przez ten czas wciąż powtarzamy te same błędy, bo to już nie jest pierwsza taka sytuacja.
Kilka miesięcy temu, również w obwodzie dniepropietrowskim, zaledwie kilkadziesiąt kilometrów od linii frontu, ukraińskich żołnierzy zakwaterowano na poligonie. I Rosjanie również wtedy ich wykryli za pomocą drona rozpoznawczego i przeprowadzili atak rakietowy. I to, niestety, nie są wszystkie takie przypadki. W listopadzie 2023 roku żołnierze 128. Oddzielnej Brygady Górsko-Szturmowej artylerzystów zebrano z okazji Dnia Artylerzysty niedaleko linii frontu, aby wręczyć im odznaczenia. Rosjanie wtedy również przeprowadzili atak rakietowy. Wtedy, według różnych szacunków, zginęło od 19 do 28 żołnierzy. I jeszcze kilkudziesięciu żołnierzy zostało rannych. Wtedy nikt nie poniósł za to odpowiedzialności. Za winnego uznano szkodliwe oprogramowanie w komunikatorze Signal. A to, że rosyjski dron zwiadowczy latał i wszystko nagrywał, to już inna sprawa.
Zełenski, to tragedia, której można było uniknąć. Minister obrony Umierow poinformował mnie o działaniach podjętych w celu wyjaśnienia wszystkich okoliczności tego, co się stało.
Tej tragedii, wczorajszej tragedii i innych tragedii naprawdę można było uniknąć. Trzeba było zrobić trzy rzeczy. Po pierwsze, należy zakazać wszelkich masowych zgromadzeń ukraińskich żołnierzy na bliskim i średnim zapleczu w odległości 50, 80, a nawet 100 km od linii frontu. Na tym dystansie nie powinno być żadnych ceremonii wręczania odznaczeń ani żadnych poligonów. A jeśli już są, muszą być starannie zamaskowane, o ile to w ogóle możliwe. Po drugie, państwo powinno zacząć masowo kupować i wydawać żołnierzom detektory dronów. Trochę nas już zmęczyło to, że Rosjanie namierzali ukraińskie środki obrony przeciwlotniczej za pomocą swoich dronów. I my przekazaliśmy siłom powietrznym, załogom zestawów rakiet przeciwlotniczych ponad 200 detektorów dronów i już niejednokrotnie uratowały one życie. No i po trzecie, Ukraina powinna aktywniej rozwijać system dronowej obrony przeciwlotniczej. Mówię teraz między innymi o FPV przechwytywaczach, które zestrzeliwują rosyjskie drony rozpoznawcze i które udowodniły swoją skuteczność. I gdyby nie praca odpowiednich załóg, takich nagrań wideo, takich uderzeń jak wczoraj na poligonie, byłoby znacznie, o wiele więcej. Musimy to rozumieć. Rosjanie prowadzą przeciwko nam wojnę na wyniszczenie i planują walczyć z Ukrainą jeszcze długo. Dlatego musimy bardzo dbać o nasze zasoby, przede wszystkim o zasób ludzki, który jest najważniejszy. Musimy chronić i dbać o naszych ludzi oraz karać tych idiotów, którzy gromadzą ludzi w pobliżu linii frontu, blisko granicy państwowej. Obecnie to jest jednoznacznie przestępstwo. Musimy szybko się zmieniać. Musimy dbać o swoich ludzi i bezwzględnie karać tych, którzy dopuszczają do nadmiernych strat. A jeszcze konkretnie my, przyjaciele, możemy jeszcze bardziej pomóc w ochronie ukraińskiego nieba przed rosyjskimi dronami rozpoznawczymi. Dlatego już teraz wpłacajcie na bieżący Rusorys. A w ciągu ostatniej doby, dzięki Wam, nasze wojsko otrzymało kolejne 470 nowych FPV, w tym także przeciwlotniczych. Bohaterom chwała. Przyjaciele, musimy rozmawiać o problemach, bo tylko wtedy, gdy je nazywasz, możesz je rozwiązać. A także po to, by chronić jak najwięcej żyć naszych ludzi, musimy nadal jak najaktywniej wspierać siły bezpieczeństwa i obrony Ukrainy.